No ja aż kurwa wstałem do tej recenzji, bo po tym co zobaczyłem przyznaję, że do tej pory nie mogę pozbierać własnej szczęki z podłogi, <laughs> także jak ostatnio na Instagramie na story pisałem, że ten pierwszy zestaw z maratonu z Heliosa to no dostaliście niezłe krapy, no to okazuje się, że Opętana leciała w drugim zestawie i to oczywiście jeszcze będzie 31 również grane ponownie. <laughs> I teraz ja zadaję pytanie, na które po fragmentach, które zaraz zobaczycie, niech każdy odpowie sobie sam, jakim cudem to, już pomijając ten maraton, bo tam naprawdę często lecą podobne krapy, może trochę lepsze, no gorsze nie, <laughs> nie, nie, nie. Odpowiedzcie sobie sami, jakim chujem to będzie w regularnym repertuarze? Kto każe za to płacić? Znaczy wiem kto, bo wiem kto jest dystrybutorem i troszeczkę wydaje mi się, bo mieli różne dobre filmy w swojej dystrybucji, w tym wypadku oni się akurat nazywają Best Film. <laughs> No w tym wypadku to powinien dystrybuować ktoś, kto się nazywa Worst Film. Parę fragmentów, a później sobie jeszcze pogadamy całkowicie spoilerowo, więc jeżeli ktoś nie chce, <laughs> żebym mu zdradzał fabułę, <laughs> to nie wiem, to zajrzyjcie tutaj dopiero po obejrzeniu filmu, ale gorąco zachęcam, żeby tego jednak nie oglądać.
Goździkowa przypomina na ból głowy.
Oh, wonderful. Wonderful. No.
Not the best idea.
Wonderful.
Bottles of slime on the wall, bottles of slime, bottles of slime on the wall.
Surprise, motherfucker.
Who's my baby, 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 baby girl?
Silver shine that stretches to the sea.
Is it my baby, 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 baby girl?
To, co zobaczyliście, mówi już wiele, ale zacznijmy sobie od początku. Opętana to oczywiście polski tytuł, który akurat może sugerować taki typowy horror właśnie o jakiejś opętanej dziewczynce, też mamy ją na plakacie. Nic bardziej mylnego, ponieważ to jest troszeczkę nieadekwatnie przetłumaczone, to znaczy to opętanie jest w tym filmie, ale ono jest istotne, ale jeżeli liczycie na to, że zobaczycie jakąś właśnie dziewczynkę, która, nie wiem, lewituje, wygina się w jakichś dziwnych pozycjach, bo jest opętana i tak dalej, i tak dalej, nie wiem, rzuca przedmiotami, to w ogóle nie jest ten rodzaj filmu. Oryginał to The Harbinger, Habringer, Hamburger, Heimendinger i tak naprawdę chodzi tutaj o kolesia, czy też kolesi, którzy <laughs> na zlecenie szatana podkładają takie drewniane dildosy komuś na przykład pod dom czy na pole i wtedy ten umrze, bo tak. Ale ja bym chciał jeszcze się odnieść do opisu fabuły, która jest oficjalnie podana tutaj na naszym polskim portalu, na Filmwebie oczywiście, a mianowicie brzmi to następująco. Ten film nie ma jeszcze zarysu fabuły. Czujecie już? Dokładnie. <laughs> To jest właśnie najlepszy opis tego filmu. No więc mamy rodzinę, która musi zmienić miejsce zamieszkania ze względu na pracę głowy rodziny, czyli tutaj ojca naszej opętanej dziewczynki. No i zamieszkują w nowym mieście, tam spotykają jakichś przeróżnych ludzi. Nawet niektórzy są spoko, ale niektórzy się zachowują z drugiej strony bardzo dziwnie. Jest jakaś babeczka, <laughs> która ciągle się chichra na przykład. No i generalnie jest bardzo przerażający dziadek jeszcze w tym filmie, taki typowy dziadek, który, wiecie, pojawia się gdzieś za oknem, trochę jak Michael Myers w jakiejś starej części, tej pierwszej oryginalnej nawet. Gdzieś scena, że ktoś patrzy przez okno i tam jest dziadek, ale przejeżdża samochód <laughs> i wiecie, ten dziadek wtedy znika, no nie, bo ten samochód na chwilę go przysłania. No i ten dziadek cały film po prostu tutaj gnębi naszych bohaterów i no to jest gówno. Na całe szczęście na ratunek przecież przyjdzie poziom techniczny, realizacyjny, czy też fajnie dobrani castingowo aktorzy, prawda? Prawda? <laughs> Nie kurwa, nieprawda. Deal with it, handluj z tym. Ja nie wiem, z jakiej epoki kamienia łupanego urwał się ten film, ale mam wrażenie, że budżet wynosił 8 ziemniaków, a kreatywność, pomysłowość i umiejętności twórców wynosiły 3 kostki gruzu, które ktoś pierdolnął po prostu młotkiem w blok i odpadły przy remoncie. No i tak się prezentuje to właśnie. Niby budujemy jakiś horror, fajnie by był jakiś mrok, jakieś napięcie. To też jest wpisane jako thriller fantasy w ogóle jeszcze między innymi. To się zgadza, bo te fantasy to jest tutaj dużo bardziej wymowne, aniżeli jakikolwiek element horroru, taki stricte już opętaniowy. Do tego sobie zaraz przejdziemy, ale widzieliście już diabła, więc wiecie, że mamy do czynienia z jakąś kurwa owłosioną pół małpą, pół diabłem prosto z piekieł. <laughs> Kurwa, król piekieł, władca.
Więc jeżeli chodzi o oświetlenie, bo to mnie tutaj <laughs> bardzo zaintrygowało. Matko, ja nie widziałem dawno tak źle oświetlonego filmu. To jest niewiarygodne. Mój kadr jest dużo lepiej oświetlony, a żeby zrobić troszeczkę mroczniej daną scenę, no to przecież wystarczy troszeczkę surowsze to oświetlenie albo zrobić tak w kamerze, nie? Powiem zupełnie łopatologicznie, ustawionko, żeby było ciemniej, albo w montażu to jakoś podkręcić. Tu się po prostu ludziom czoła prześwietlają, jest jasno, zero mroku, zero klimatu. Tragicznie. Jeżeli chodzi o pracę kamery, no to ona jest bardzo, bardzo łopatologiczna. Te ujęcia są bardzo amatorskie. Tu wszystko jest jedną wielką amatorszczyzną, no nie ma co ukrywać. <laughs> Ale no to może na pomoc przyjdzie to, że to jednak jest trochę ten horror i przecież mamy motyw opętania, tak? I być może coś w ten deseń, napięcie, wiecie, jakieś mroczniejsze rzeczy. <laughs> Ten film ma PG-13, ale to jeszcze nie jest zbrodnia. Taki naznaczony też miał PG-13 i działał. Natomiast tak co trzecią scenę zastanawiałem się, czy ja oglądam Ghostbusters za worek cebulionów. Gdyby mi to przedstawili w formacie VHS-owym i gdyby to wyszło tak w 1915, chociaż nie, bo wtedy wychodziły fajniejsze rzeczy, ale jakby mi to dali tak w 1970 na VHS-ie z tymi <laughs> efektami tutaj jakichś duszków, <laughs> z tą pseudomałpą i w czarno-białym kolorze, to może by się dało zaakceptować te wszystkie takie przejścia, efekty, te CGI, które nie leżało nigdy chyba przy CGI. Okej, <laughs> natomiast mamy rok 2022, to jest horror z tego roku, a on wygląda, jakby wyszedł z jakiejś kurwa beczki odnalezionej, słuchajcie, 1890, gdzie jeszcze filmów wtedy nie kręcono, ale jednak ktoś odkrył technologię wcześniej przed wszystkimi, nakręcił ten film, zamknął go do pudełka na 120 lat i w 2022 zostało ono odkopane i wpuszczone do kin. W zasadzie to 130 lat według tutaj moich liczb, więc dokładnie tak to wygląda. Co to kurwa jest? Ja tutaj jeszcze sobie kilka smaczków wypisałem, <laughs> więc je wam po prostu przeczytam i pokażę po prostu. Około 17 minuty mamy ukradzioną scenę 1 do 1 z sieroty, gdzie dziewczynka stoi właśnie tam na jakiejś zjeżdżalni i spycha inne dziecko i to jest 1 do 1 z sieroty tej pierwszej, gdzie faktycznie nasza Esther też zrobiła coś takiego. Nawet jest identycznie to przedstawione, więc nie ma mowy o przypadku tutaj. 54 minuta, <laughs> pluszaki z Pepco, słuchajcie, scena, gdzie po prostu jest dużo nieżywych zwierzaków, tylko że żaden nie wygląda niestety jak zwierzak, nawet wygląda gorzej niż pluszak. <laughs> Naprawdę nie wiem, jak to zostało osiągnięte, ale zazdroszczę. 59 minuta, pierwszy taki poważny jumpscare, bo tutaj akurat tych jumpscarów za wiele nie ma. Poważny jumpscare, tak wygląda diabeł skaczący z sufitu. Trzy razy coś puka w ścianę i typ trzy razy świeci tabletem w to. Po czym za każdym razem, a nie, pewnie nic się nie dzieje. I raptem patrzy do góry, jeb diabeł, no to fajny diabeł, fajny jumpscare, nie no, okej. Mamy później około godziny i drugiej minuty montaż wypadku. No po prostu <laughs> zobaczcie. Ostatnio podobny level montażu wypadku był przy The Twins, które omawiałem. No i 1:25, słuchajcie.
Nosferatu, ja wam mówiłem, to jest wyjęte z 1920, kurwa, jakaś <laughs> beczka śmiechu, nie? Nosferatu płynie <laughs> nad ziemią. Resztę już nie zapisywałem, bo po prostu cały finał można by tu wjebać i widzieliście na początku. I nie wiem, poniekąd, chociaż byłem w stanie się na tym pośmiać, więc tutaj oczywiście <laughs> ten aspekt doceniam, chociaż jakby mi dali na Filmwebie skalę poniżej jednej gwiazdki na 10, to wystawiłbym -8. Przyznaję, że no w ciężkim szoku jestem. Nie spodziewałem się takiego filmu. Znaczy on może gdzieś tam sobie być, wiecie, jako jakiś eksperyment, tam grupka ludzi zrobiła film, ktoś się pobawił efektami, wiecie, dwa pierwsze tutoriale na YouTubie, jak montować, jak coś zrobić, nikt tego nigdy nie zobaczył. Okej, super sprawa, jak dla mnie nie ma problemu. Ale do kina ktoś was wydoił na tym maratonie ostro. Jeżeli ktoś planuje wydać na to 20 parę złotych premierowo, no to może być ciężko, może być ciężko, ale ja nie wiem, ja tylko mówię, co ja myślę, więc <laughs> sami zdecydujcie, bo kurwa... Ach. Chociaż powiem wam, że większość scen, na których się śmiałem, to akurat nie wynikała z nieudolności realizacji, tylko bardziej z poziomu aktorskiego. To jest wyższy level, <laughs> gdzie gość na przykład płacze. Ja kompletnie nie umiem grać i właśnie jak spróbuję udawać, że płaczę, to mniej więcej tak to brzmi, że proszę, <laughs> help me. Uwierzyliście mi, że płaczę? No tak, kurwa, no na pewno, <laughs> więc nie będę już dłużej gadał o samym filmie, o jego aspektach, bo to jest wszystko po prostu... Kurwa, nie wiem skąd to się wzięło, naprawdę. Naprawdę jakiś musieli to w ziemi znaleźć gdzieś głęboko zakopane <laughs> sprzed 100 lat, bo nie wierzę, że to mogło powstać teraz. To wygląda jak film sprzed tak 100 lat. Ale powiem wam, jak się po prostu skończyło. No więc w tym miasteczku, którzy są nasi bohaterowie, okazuje się, że jest dużo tych tytułowych Heimendingerów. No i nasz główny bohater jest tutaj oskarżany, osądzany, że to on te figurki dildosowe podrzuca i przez to ludzie giną. A tak naprawdę jest tam jeszcze inny ziomeczek, bo tam jest kilku tych takich właśnie naszych lolowatych Heimendingerów i tak ktoś inny to podkłada, przez to ludzie giną. Tam jeszcze jest jakiś konflikt taki, ja bym powiedział posiadłościowy, w sensie, że część ziemi należy do tych, część do tych, jedni nie mogą przekraczać granicy drugich i odwrotnie, bo będzie krab, bo będzie zgrzyt, bo będzie spina i tak dalej. Więc pod koniec, żeby uratować naszą opętaną dziewczynkę, której ci rodzice się cały film boją, to też jest w ogóle świetna sprawa, bo na początku, zanim się przeprowadzili, idą do lekarza, zdaje się psychiatry. No, psychiatra mówi, że temu dziecku jest to i to, a oni tak, okej, to dziękuję, wychodzimy. A ona, no, ja jeszcze nawet nie zaczęłam, nie? No, tu takie leczenie, tu takie leki trzeba włączyć, a oni, nie, chuj. <laughs> I jadą do nowego miasteczka, są na stacji benzynowej. Gościu bierze mapę i w tej mapie jest jakaś karteczka, jakaś wizytówka do jakiejś, powiedzmy, wróżki. No i cały film on rozpracowuje opętanie z wróżką, więc jakby nie wierzymy w psychiatrię w 2022. Idziemy do wróżki, zębuszki. Ja w ogóle nie wiem, co ci bohaterowie, co ci rodzice wcześniej przeżywali z tą dziewczynką, bo oni już od początku filmu się jej wręcz dosyć boją. Na przykład jak ona wchodzi do pokoju i mówi coś creepy, oni siedzą na łóżku tacy, wiecie, stary, oni zaraz się zesrają, matka tam Więc nie wiem, co ona już wcześniej musiała <laughs> robić, ale nie wiem, po prostu nie wiem, <laughs> bo nikt mi nie powiedział. No i tak to się do finału toczy, że ona jest opętana, ale nie masz żadnych CGI-owych efektów na tej dziewczynce, ona nie robi nic takiego oprócz pierdolenia i znajdywania jakichś artefaktów i a, mam nóż. <laughs> Daggera mam, sztylet. I w finale ojciec przychodzi wraz z żoną i córką przez tunele i tam szatan go próbuje dopaść, czy ten pływający nad ziemią Jezus Nosferatu, nie wiem, kurwa, nie chcę wiedzieć. Tamten dziadek, co ich straszył przez cały film, czy straszył w cudzysłowie, też się pojawia. I wtedy wychodzi szatan z piekła, mamy efekty fantasy rodem po prostu z VHS-owego, kurwa, Ghostbusters, nie? Tylko że tak jeszcze 30 lat wstecz. I odbywa się wtedy największa karate walka, <laughs> jaka jest. Dobra, może jeszcze fragmencik raz.
Bottles of slime on the wall, bottles of slime, bottles of slime on the wall.
No to tak w skrócie oczywiście. No i okazuje się, że ojciec nie może uratować córki, nie może jej duszy zbawić i postanawia zrobić wymianę, oferuje swoją duszę diabłu, diabeł go ma zabrać do piekła, wtedy córka zostaje uratowana i rzeczywiście tak się stało, ale tak z godzinę wcześniej ten nasz niby creepy dziadek, który koniec końców finalnie okazuje się aniołem, przekazał dużo wcześniej tej naszej dziewczynce taki, powiedzmy, relikt, taki jakiś drewniane główienko, jakiś artefakt i dzięki temu, że ona wrzuciła to do kieszeni, do płaszcza chyba swojego ojca, to teraz to, że ojciec oddał tę duszę, to tak naprawdę <laughs> ten item pozwala tę duszę zwrócić i jakby i córka dzięki temu może wyjść z opresji i zostaje uratowana, odpętana i tak samo ten ojciec jednak poświęcił życie, ale wraca, bo relikt go uratował. A ta dziewczynka to tam 20 minut, jak oni się napierdalają z tym diabłem, który lewituje sztyletem. <laughs> To ta dziewczynka leży po prostu całe 20 minut tak. What the fuck. No i koniec końców wszyscy są happy, wszyscy uratowani, ale ten nasz diabeł wychodzi znowuż z piekła i wkurwił się, że ta dusza ojca jednak nie została zabrana, tylko mógł sobie normalnie dalej żyć i tak drze mordę i chuj się kończy. Chyba nic już dalej nie było, nie wiem.
Wiecie, mógłbym to spróbować jeszcze bardziej dosadniej opisać słowami to, co widziałem, ale po prostu wam to pokazałem, wy też już to widzieliście, więc musicie mnie zrozumieć, że nie ma takich słów, żeby powiedzieć, co się czuje po tym filmie. No to trzeba całość zobaczyć. Te fragmenty tu, uwierzcie, że ten film trwa prawie 2 godziny, prawie bite 2 godziny, więc jeżeli chodzi o ocenę, to tak jak mówiłem, gdyby była skala poniżej zera, no to chyba jakiś tam film dostał ode mnie z -1, ale to dobra, to było jeszcze gorsze, bo to coś takiego pokroju Birdemic, jakieś tam armeńskie nawiedzenie, czy no, Rekinsteiny, nie? Inne rzeczy. Tutaj to jest po prostu zero, to jest absolutne zero, kurwa. Ten film no, nie ma elementu, który chociaż na jeden pracuje, więc po prostu absolutne, totalne, kurwa, zero. Jeżeli ktoś widział na maratonie, podzielcie się swoim bólem w komentarzach. Jeżeli ktoś nie widział, nigdy w życiu tego nie włączajcie, chyba że naprawdę jesteście totalnie popierdoleni, no to cóż, to już wasz wybór. Ja się z wami żegnam, dziękuję za wysłuchanie. No i widzimy się w kolejnych <laughs> odcinkach. Wbijajcie na Discorda, link jest pod spodem, na Instagrama, dajcie followka, galeria podłoga horroru. Pa!
Wonderful.